Dzień dobry. Nazywam się Janusz Kieś. Jestem instruktorem Tai Chi w szkole Mikro Tai Chi. I chciałem Państwu pokazać parę ćwiczeń, które wykonujemy przed każdymi zajęciami Tai Chi. Mają na cele rozgrzanie ciała, rozluźnienie mięśni. Zapraszam do ćwiczeń. Stajemy w wygodnej pozycji, kolana wyprostowane, ręce kładziemy na biodra i wykonujemy proste krążenia biodrami, takie jakie pamiętamy ze szkoły podstawowej, z lekcji WF. Raz, dwa, trzy, cztery. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz przez chwilkę staniemy w wygodnej pozycji, dotykamy językiem podniebienia tuż za zębami u góry, w takiej naturalnej pozycji, dzięki czemu rozluźnią nam się odrobinę mięśnie twarzy. I przez chwilę posłuchamy własnego oddechu i skupimy uwagę na samym sobie, na tym, co słyszymy w czasie oddechu. Zapraszam do ćwiczeń. Robimy parę krążków. Rozluźniamy ciało. Staniemy za chwilę jeszcze raz w tej samej pozycji. Będziemy słuchać własnego oddechu, bo zależy Na tym, żebyśmy się skoncentrowali na tu i teraz, na tym, że jesteśmy tu, teraz, w tym miejscu i wykonujemy ćwiczenia, które przygotowują nas do ćwiczeń Tai Chi. I tylko na tym nam zależy. I tylko to jest w tym momencie ważne. Jeszcze raz. Język do podniebienia. Staramy się rozluźnić mięśnie twarzy. Staramy się rozluźnić barki. Lekko podwijamy biodra. Tak, czyli redukujemy przodopochylenie miednicy, ale do tego jeszcze za chwilę wrócimy, do tego tematu. I przez chwilę słuchamy własnego oddechu. Dobrze, na początek wystarczy i wracamy do naszych ćwiczeń rozgrzewających ciało, rozluźniających mięśnie. Noga do przodu, prawa albo lewa i spokojnie przenosimy ciężar z jednej nogi na drugą. Raz, dwa. Przy tym dbamy o to, żebyśmy lekko podwijali biodra. Tak jakbyśmy kość ogonową chcieli schować, tak wsunąć pod siebie. Dobrze. I druga noga. Raz, raz, dwa. Raz, dwa. Oj, coś mi skrzypi pod nogami, ale trudno. Dobrze, dziękuję. Rozluźniamy nogi. I uwaga, stajemy na palcach i na piętach. Robimy kroczki na piętach. Cały czas pamiętamy o lekkim podwinięciu bioder. Jeszcze raz palce. Jeszcze raz pięty.
Dobrze, na razie wystarczy. Teraz jedną nogę do tyłu stawiamy, przenosimy około 80% ciężaru na nogę z tyłu w ten sposób i krążymy piętą. Zależy nam na tym, żebyśmy rozciągnęli mięśnie stopy w jedną stronę i w drugą stronę. Dobrze, druga noga. Raz. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, ok. Teraz znowu noga do przodu, do tyłu, ale stawiamy nogę na palcach. Mniej więcej w ten sposób, popatrzcie Państwo. I teraz krążymy piętą, ale w płaszczyźnie poziomej. Rozluźniamy staw skokowy i w drugą stronę. I w drugą stronę. Dobrze. Rozluźniamy. Składamy dłonie w ten sposób i rozluźniamy stawy dłoni, nadgarstek. W jedną i w drugą stronę. Osoby, które już kiedyś ćwiczyły Tai Chi, to wiedzą, że ten ruch powinien wychodzić z dolnego dantienu, czyli z miejsca, które jest mniej więcej parę centymetrów pod pępkiem i sięga tutaj w głąb. I w drugą. Rozluźniamy. Ok, dobrze. Teraz stopy ustawiamy razem, kolana do siebie i powoli krążymy. Proszę zwrócić uwagę na to, że nie odrywamy stóp od podłoża.
I w drugą stronę. Dobrze, prostujemy kolana i staramy się wykonać taki prosty skłon, wyciągając kręgosłup. Teraz półprzysiad. Albo jeżeli potrafimy, to pełen przysiad. Zasada jest jedna. Stopy muszą być cały czas dokładnie przyklejone do podłoża. Takich skłonów i przysiadów możemy wykonać kilka. Następnym ćwiczeniem to krążenia bioder. Możemy je wykonać w różny sposób. Proponuję najpierw wykonać proste takie ćwiczenia, kolana ugięte. Stajemy w tak zwanej pozycji jeźdźca, czyli kolana ugięte, mniej więcej stopy równolegle. I krążymy biodrami, staramy się krążyć, tak jakbyśmy znaleźli się w Rio na sambodromie. Jest karnawał, bawimy się, tańczymy, gorące rytmy brazylijskie i my tańczymy sambę, krążymy biodrami. Tak jak potrafimy, w takim zakresie, jaki potrafimy. Stopy cały czas trzymamy przyklejone do podłoża. I w drugą stronę. Dobrze, dziękuję. Teraz rozciągniemy trochę barki, rozluźnimy tutaj stawy barkowe, obręcz barkową. Więc wykonujemy proste krążenie. W jedną stronę, w drugą. Staramy się utrzymać rozluźnienie ciała. Teraz w ten sposób. Wymachy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Uwaga, i teraz możemy spróbować ruchu naprzemiennego. Raz i w drugą stronę.
Dobrze, teraz pora na krążenia głowy. W drugą stronę. Jak Państwo zauważyli, ten sposób ćwiczeń wprowadzających nas w zajęcia Tai Chi odbywa się według zasady od zewnątrz do środka, prawda? Najpierw stopy, stawy skokowe, dłonie, nadgarstki, szyja, barki. Więc teraz logicznie przychodzi pora na biodra. Już jedno ćwiczenie wykonywaliśmy, takie ruchy, prawda? Podtańczyliśmy na samoobronie. Teraz zrobimy troszeczkę inaczej. Stajemy w pozycji jeźdźca. Można się złapać tutaj za podbrzusze, za kość krzyżową i staramy się przenieść ciężar. W moim przypadku na lewą nogę, biodra do przodu. Podwijamy biodra. Stąd na prawą nogę ciężar, pupa do tyłu. Czyli pogłębiamy przodopochylenie. Do przodu na lewej nodze, na prawą nogę do tyłu. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Dobrze, i tak oczywiście możemy sobie przez dłuższy czas ćwiczyć, no ale teraz jeszcze cały czas pora na stawy biodrowe, które są bardzo ważne. Musimy je dobrze rozgrzać, żeby panewka stawowa była nasmarowana i żeby praca kości w panewce stawowej nie stwarzała zagrożenia dla stawu. Stajemy na jednej nodze, na razie proste wymachy. Na drugiej nodze. Dobrze. Teraz w płaszczyźnie czołowej.
Jedna noga, druga noga. Dobrze. Teraz uwaga. Stajemy na jednej nodze. Ja teraz stoję na lewej nodze i proszę zwrócić uwagę, jak krążę biodrem. Biodrem wykonuję takie kółeczko. I w drugą stronę. I teraz drugie biodro. Staję na prawej nodze. Lewa noga lekko do przodu i krążę. I w drugą stronę. Dobrze, dziękuję. Teraz możemy jeszcze wykonać podwodzenie kolana. Raz, dwa. Kolano do góry i na boki. Dobrze. Rozluźniamy. Uwaga, rozluźniamy stopy. Ja jeszcze pokażę ważną rzecz. Chodzi o ustawienie kręgosłupa, tak zwaną pozycję jeźdźca. Kolana zawsze są lekko ugięte, stopy raczej równoległe. Patrzcie, to jest głowa, to jest nasza głowa, to jest nasza pupa. Pupa ciągnie do dołu, głowa ciągnie do góry i cały czas dzięki temu rozciągamy kręgosłup. Pamiętajmy o tym w czasie ćwiczeń. Wstajemy. I tak jak piłeczka, biodra ładnie ugięte. Tak jak piłeczka staramy się rozciągnąć kręgosłup. To robimy jakby coś takiego. Dobrze. I teraz już parę ruchów maszerujemy.
Ale popatrzcie, to jest nasz rozciągnięty kręgosłup. To są nasze barki. Jak odwrócimy lekko do dołu, to są nasze biodra. I wykonujemy cały czas taki ruch. Prawy bark, lewe kolano i lewe biodro. Lewy bark, prawe biodro, prawe kolano. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Zauważcie, w ten sposób rotujemy wokół kręgosłupa, rotujemy barki i biodra. W ten sposób. Naprzemiennie. Dobrze. I teraz przez chwilę sobie odpoczniemy. Zrobimy prosty skłon. Spróbujemy zwinąć kręgosłup jak naleśnik. Krąg po kręgu. Możemy lekko kolana ugiąć i odpoczywamy. Możemy się podbujać lekko w jedną i w drugą stronę. I podnosimy się. Teraz pokażę Państwu fragment formy. Forma to jest taka sekwencja ćwiczeń, która może mieć różną długość w zależności od ilości ruchów, tak zwanych obrazów, które wykonujemy. To jest akurat fragment 108 formy, którą wykonujemy w całości, która się nazywa chwytanie szpaka za ogon. Państwu pokażę i sobie razem poćwiczymy. Stajemy teraz w pozycji, która nazywa się pozycją strzelca. To znaczy jedna noga jest wysunięta do przodu, lekko biodra skręcone w tym kierunku, biodra lekko podwinięte. Stajemy w takiej pozycji. I uwaga, łapiemy piłkę, ściągnięcie, zwinięcie, nacisk.
Rozdzielenie. Pchnięcie. Jeszcze raz. Łapiemy piłkę. Ciągniemy tę piłkę do dołu. Ciężar jest na nodze zakrocznej. Patrzcie. Nacisk. Rozdzielenie. Pchnięcie. Teraz zrobię to przodem do Państwa. Łapię piłkę. Ściągnięcie. Zwinięcie. Nacisk. Rozdzielenie. Pchnięcie. Jeszcze raz. Łapię piłkę. Osoby, które ćwiczyły trochę tai chi, to mają świadomość, że to złapanie piłki łączy się z takim ruchem bioder. Biodro wędruje lekko do góry i potem robi taki łuczek i spada w dół. Ciągnie w dół. Łapiemy piłkę, ściągnięcie, zwinięcie, nacisk, rozdzielenie, pchnięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz. Łapiemy piłkę, ściągnięcie, zwinięcie, nacisk, rozdzielenie, pchnięcie. To na dzisiaj tyle. Dziękuję Państwu i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już zajmiemy się troszeczkę bardziej zaawansowanymi technikami. Dziękuję bardzo.